Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was w drugim dniu świąt z Nowego Jorku. Tutaj z mojej plaży. Do tej plaży mamy <clears throat> dosłownie dwie minuty drogi ze swojego mieszkania. Tam właśnie dalej jest ulica i, i widać moje bloki. Także mam bardzo blisko do e, wspaniałego miejsca, jakim jest e, plaża na Brighton Beach, e, Coney Island, e, na obrzeżach Nowego Jorku. E, a tam gdzieś w oddali e, jest Polska. <laughs> Także w tamtym kierunku e, już niedługo będę lecieć, e, dwudziestego stycznia. Wybieram się do Polski. E, już nie mogę się doczekać. A dwudziestego czwartego do Włoch na narty. Także troszkę na początku chwalenia się, <clears throat> no ale dawno mnie tutaj już nie było na żywo. A na początek jeszcze dużo, dużo, dużo zdrowia z okazji świąt, a resztę sobie kombinujcie. <laughs> No dobra, wracając do, już do tematu. E, zamierzam e, zrobić wyzwanie e, na początku roku e, dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Short wyzwanie tak zwane. E, <clears throat> wyzwanie Nowy Rok, e, Zdrowy styl życia z programem e, KiEdA. Będę sam uczestniczył w tym programie. Jak wiecie, miałem szóstego czerwca wypadek na rowerze. Powoli już wracam do, do sił, do zdrowia, do pełnej, <clears throat> do pełnego zdrowia i, i, i takiej ruchomości. No jeszcze troszeczkę będzie brakowało, ale no, na chwilę obecną wróciłem do, do, do pracy. Mam dwie prace. Pracuję w biurze, <clears throat> w bardzo fajnej firmie prowadzonej przez mojego kolegę. Firma hydrauliczna, bardzo duża, bardzo dużo fajnych Budów tutaj wykonują, wykonujemy w Nowym Jorku, także naprawdę super się rozwinęła ta firma, zatrudnia bardzo dużo ludzi, jest znana i <clears throat> szanowana przez tutaj <clears throat> ten, te gro, przez budowlankę, tak można to, można to tak pokrótce nazwać. A drugą pracę mam na basenie. Tam w oddali właśnie widać e, za pomarańczowymi, e, za pomarańczowym tym budyn- budynkiem e, ratowników mój basen, także też mam bardzo blisko e, do basenu. Wczoraj pracowałem tutaj w, w Nowym Jorku, w Ameryce święta tak naprawdę są tylko jeden dzień. Dzisiaj normalnie ludzie pracują, my z racji tego, że, ma, że pracujemy w polskiej firmie, mamy wolny dzień, ten drugi dzień świąt, ale ja dzisiaj idę do pracy normalnie na basen. Także wczoraj pracowałem, no można to nazwać pracą, ja to tego nie nazywam, bo po prostu uwielbiam to robić, kocham, kocham pływać, kocham pracę z dzieciakami, aktywność ruchową, także czas mija bardzo szybko na, na basenie i tak naprawdę ciężko nazwać to pracą. I co, co najfajniejsze, jeszcze za to mi płacą bardzo fajne pieniądze. Wracając do wyzwania, e, będzie to krótkie wyzwanie, dwudziestodniowe, także zapraszam serdecznie wszystkich. Zobaczycie, jak w łatwy sposób można zredukować wagę, jak w łatwy sposób przez to, że redukujemy wagę, nabieramy dużo energii, nabieramy odporność, która jest potrzebna w dzisiejszych czasach. A pamiętajcie, no nadwaga, każde dodatkowe kilogramy no, powodują to, że właśnie możemy być narażeni na bardzo dużo chorób. E, większość z nas no, niestety umrze na, na choroby spowodowane e, nadwagą. To jest bardzo przykre, ale prawdziwe. I nie oszukujmy się, tak to jest. Można powiedzieć, że w Polsce to już co trzecia osoba ma problemy z, z nadwagą, z otyłością. Tutaj w Stanach wygląda to jeszcze gorzej. Czekajcie, mam nadzieję, że ten wiatr nie przeszkadza i, i, i słychać mnie. E, witam serdecznie wszystkich, którzy, którzy na żywo e, oglądają. E, wrzucę ten film też na, na Facebooka. I cieszę się, że już powoli wracam do ogarniania tematów związanych z aktywnością ruchową, z dbaniem o, o zdrowie, pomaganiem ludziom w wróceniu do, do formy.
E, no i cóż, e, <clears throat> ja przez ten wypadek miałem troszeczkę, e, troszeczkę zredukowałem wagę. E, tam w ciągu e, tych dwóch, trzech, e, trzech miesięcy waga mi szła do dołu. E, no z racji tego, że, że, że po prostu no, troszeczkę e, mój mental był, był nie na, nie na odpowiednim e, poziomie. Tak za bardzo nic nie chciało mi się robić. E, no też tutaj, jak wiecie, e, troszeczkę e, <laughs> w życiu też mi się e, nie poukładało tak, jak, tak jakbym chciał, tak jak, tak jak to sobie planowaliśmy. No ale nic, no. E, jak to mówią, nigdy nic nie jest pewne, nigdy nie trwa e, wiecznie. E, te dobre rzeczy przemijają i te złe przemijają, także pamiętajcie o tym. Także jak jesteście teraz na fali, to, to korzystajcie, dbajcie o to, żeby jak najdłużej być na tych falach. E, no bo to przemija. E, I tak samo te złe rzeczy. Jak macie teraz złe, zły okres gdzieś, no to nie przejmujcie się, to, to za, za moment przeminie i będzie wszystko dobrze. I dlatego postanowiłem się też podzielić swoją wiedzą, która jest e, <clears throat> bardzo prosta e, w realizacji. Wystarczy tylko zastosować się do, do tych rzeczy, które, które wam będę pokazywał. Sam teraz w ciągu e, trzech miesięcy e, przytyłem e, prawie sześć kilo, więc e, będę chciał to zredukować w ciągu tych dwudziestu dni. Na pewno nie zrobię tego, bo prawidłowo powinniśmy redukować około jednego procenta na dziesięć dni, także te dwa procent na pewno zredukuję. E, może, może wyjdzie troszeczkę więcej. Zobaczymy. E, chciałbym to zrobić po pierwsze dla siebie, dla zdrowia. E, teraz troszeczkę właśnie chciałem podbudować tą siłę i masę e, po wypadku. No i e, będę, będę teraz e, redukował, ale dbając o to, żeby, żeby e, mięśnie zostały nienaruszone. Oczywiście troszeczkę na pewno te mięśnie delikatnie spadną. E, no i co? I żeby dalej nie, nie przynudzać, o, tutaj właśnie już mijamy po drodze mój, mój basen. E, <laughs> pięknie, jest tam fajnie, e, fajna atmosfera, e, także super trafiłem. I o dziwo e, właśnie fajna e, historia z tym, z tym basenem, bo jakby wynajmą, wynająłem tutaj e, miejsce, od razu wiedziałem, że, że chcę tutaj mieszkać w tym regionie, gdzie mam e, dostęp do oceanu. E, będąc w dużym mieście jak Nowy Jork. E, mam metro e, pod nosem też, także to jest bardzo ważne w Nowym Jorku, żeby mieć metro e, pod nosem. Do metra mam pięć minut, do, do oceanu mam niecałe pięć minut, także e, do pracy mam <laughs> też niecałe pięć minut, także rewelacja. No i żeby trenować tutaj i z ludźmi, i żeby samemu pływać, to też e, bardzo fajna miejscówa. E, latem no to tutaj cały Nowy Jork się zjeżdża, no i nie tylko.
E, ta moja dzielnica e, to jest taka rosyjska, chociaż od czasów wojny nikt się nie przyznaje, że jest z, z Rosji. Wszyscy są z Ukrainy. <laughs> To jest fajne. No ale to nic, to nie o tym tutaj. E, także zachęcam. Od pierwszego stycznia, e, jeszcze macie parę dni laby, od pierwszego stycznia zachęcam Was do zadbania o zdrowie, e, zadbania o, e, o swoją kondycję e, przez dwadzieścia dni. E, no i oczywiście e, będę zachęcał, żebyście e, ten system, ten program e, oczywiście korzystali z niego e, do końca życia i dłużej, jak to Owsiak mówił. E, no i chyba to na tyle. E, dawno tutaj nie gadałem na żywo. Fajnie, fajnie się gada, fajnie się rozmawia, ale nie chcę tutaj za mocno przynudzać. Wszystkiego będziecie się dowiadywać na bieżąco. Myślę, że taki będzie spontaniczny, spontaniczne wyzwanie. Mam nadzieję, że przekażę Wam jak najwięcej tej wiedzy, żebyście po prostu zredukowali wagę i mieli energię do życia. Także jeszcze raz wszystkiego, wszystkiego dobrego, dużo zdrowia z tymi świętami, wszystkiego, wszystkiego dobrego na nowy rok, a resztę sobie, jak to mówi, mówi się, kombinujcie. Pozdrawiam serdecznie. Czekajcie, jeszcze może pokażę, chyba fluki mi troszeczkę wylazły. <laughs> Także witam serdecznie. Pozdrawiam <laughs> jeszcze raz i zapraszam do, do wyzwania. Mam nadzieję, że przekażecie to innym, którzy jeszcze nie stosowali moich zasad i razem ogarniemy te zdrowie i zredukujemy wagę. Trzymajcie się serdecznie. Do zobaczenia. Bye. I uśmiechajcie się codziennie. Cześć. Bye.